Jednym z pytań, jakie zostało postawione przy w ogóle pomyśle zaproszenia mnie tutaj, było to, dlaczego rządzącym jest na rękę, żeby Polakom żyło się coraz gorzej. Proszę Państwa, no, jest im to na rękę dlatego, że w ten sposób jesteśmy uzależnieni. Jesteśmy uzależnieni i nie mamy nic do powiedzenia, ponieważ albo korzystamy z jakichś dotacji, albo z jakiegoś stypendium, albo jesteśmy wciągnięci w jakiś program unijny w firmie, w której pracujemy. Jesteśmy po prostu uzależnieni. Gdybyśmy nie byli uzależnieni, gdybyśmy zarabiali tyle, że nam wystarcza na godziwe życie, to moglibyśmy powiedzieć, ale hola, hola, przecież wy nam nie jesteście potrzebni. W ten sposób właśnie przede wszystkim politycy, bo tak naprawdę polityka tym wszystkim steruje, uzasadniają potrzebę swojego istnienia. Wmawiają państwu, że wy nie wiecie, jak wykorzystać swoje własne pieniądze, które zarabiacie. No nie wiem, ja wiem, jak wykorzystać moje pieniądze. Nie potrzebuję urzędnika w Warszawie, który mnie na oczy nie widział, żeby on mi mówił, jak ja mam gospodarować swoimi pieniędzmi, ile ja mam przeznaczyć na swoją emeryturę i gdzie te pieniądze odprowadzić. Dla mnie to jest absurd, dla mnie to jest dziwne. Natomiast dla wielu, zapewne również z Państwa, dziwne jest to, co ja mówię, że mogłoby być inaczej. Ale niestety sprowadziło się to do takiego absurdu, że w tej chwili normalność jest czymś dziwnym. Co ja rozumiem przez normalność? Normalność to jest sytuacja, w której najważniejszym pojęciem, jakie jest wpajane młodym ludziom od samego początku, jest pojęcie odpowiedzialność. Odpowiedzialność za swoje czyny, odpowiedzialność za siebie samego, odpowiedzialność za podejmowane decyzje. Tylko wtedy możemy liczyć na to, że Polska będzie się rozwijać, ponieważ ludzie będą podejmować decyzje świadomie, mając na uwadze, że po prostu jeśli te decyzje będą niewłaściwe, to poniosą tego konsekwencje. A jak jest w tej chwili? No w tej chwili najważniejszym pojęciem, jakie się wpaja w młodym ludziom, jest tolerancja. I to jeszcze w zakłamanym tego słowa znaczeniu, ponieważ tolerancja to jest zdolność do znoszenia czegoś, czego nie akceptuję, a nie akceptacja i afirmacja. Więc skoro w tej chwili zaczynamy wprowadzanie młodego człowieka w dorosłe życie, wmawiając mu, że to, że ktoś nie pracuje, to jego należy tolerować, jemu należy pomóc, jemu należy dać zasiłek, no to to jest coś nie w porządku. Bo to jest to samo, jak ja bym powiedział, słuchaj synu, ty się ucz, ponieważ ty za chwilę będziesz musiał tamtego utrzymać.
No każdy zdrowo myślący powie, no ale dlaczego ja mam go utrzymywać? On nie może iść do pracy, dwie ręce, dwie nogi, łeb na karku. No niestety w tym systemie tak to nie działa.